Cześć, z tej strony Szymcio, w odcinku na moim kanale. Jak widzicie, kosimy sobie kukurydzę. Kosi sobie pracownik. Zadacie pewnie pytanie: Szymcie, dlaczego zawsze jak nagrywasz, robią pracownicy, a nie ty? No bo mi jest po prostu łatwiej to nagrać. Jakbym robił odcinki, to, to bym robił to ja, nie pracownik. Jak chcesz, żebym robił ja, to wiesz co robić, subskrypcja, like. Się ładnie sypie. Wykosiłem prawie tyle co nic. Wykosiłem prawie tyle co nic. I kurna, odcink i kukurydza się ładnie sypie. O, tak jak teraz gram ja i widzicie, to jest takie monotonne. Jest tu małe też pole kukurydzy jest tam. Jeszcze gram na biegach sobie, bo jest to łatwiej, no. Nie wkurzam się aż tak bardzo na tego wspaniałego farminga. Pamiętaj oglądać poprzednie odcinki i kolejne i subskrybuj kanał, bo na dwa tysiące subskrypcji odcinki.